Hej, Unia kochani, a więc zobaczcie, z kim dzisiaj tutaj jestem. Z Weroniką z kanału Maria Mika i dzisiaj nagrywam dla Was.
Hej. Emoji challenge.
I to polega na tym, że Weronika będzie mi pokazywać jakieś tam buźkę i ja będę musiała ją odtworzyć. Tylko wy będziecie liczyć punkty i później napiszecie na dole, kto wygrał.
No właśnie.
No, dobra, która?
<clears throat> Daję dla ciebie wpierw.
Wybierz jakąś. O matko, ja się boję. Tylko nie dawaj budynków samochodów.
Dobra. No to o ten w okularach.
Jakichś takich głupich. No to pokaż im jakoś tu.
Nie to. No to czekajcie. A będziecie widzieć ten w okularach z takim uśmieszkiem na bok.
W okularach taki.
No.
Czekaj, jak on wygląda?
Dobra, teraz to
<clears throat> O, to się przygotuj. Jaką by to wybrać?
O, lubię tę piosenkę.
Wiem, którego. Nie patrz na razie.
Dobra.
O tego tutaj. No, o tego. Ten.
Wiem, co to jest? Ten z rękami do góry?
<laughs> Tak! Co? Odwdzięczysz mi się?
Tak. Czekaj, jak on tam ma.
Można ci zaliczyć.
I też mam niebieską bluzkę. Dobra, to dam ci się.
O matko, matko, ja się boję, matko, matko.
O. Ten bez ust.
To jak ja mogę pokazać?
Czekajcie.
Bez ust, no bez ust, no tak.
Ten.
No super, pokaż mi go.
No, no dawaj, no.
No to jak mam inaczej gościa bez ust pokazać, no?
No dobra.
No nie wiem. No. Dajcie mi pół punkta przynajmniej.
Mnie nie musicie w ogóle dawać, ale jeśli ktoś będzie chciał, to masz.
Tego Krejzola. <laughs> Patrzcie.
Czekaj, bo ja to jestem... Tego Krejzola.
O ten Krejzol, o ten.
Ten? Dobra.
Musisz jakiś zawinąć tak te oczy.
Ale jak?
Ty mi dasz gościa bez ust.
No może być?
No nie bardzo.
No Jezu, nie da się oczu zakręcić, spróbuj se.
O, już się da.
Po prostu nie musicie mi tego zaliczyć, bo ona mi takie wybrała, że wie, że ja ci się odwdzięczę, moja droga.
No nie wiem.
Ej, widziałaś, że Hannah Montanę puszczali? Przed Violettą.
No.
Ja oglądałam.
Hanna?
No, bo wiesz, serial jest nawet spoko. Czasem się można pośmiać, ale nie lubię już. Co by ci tu takiego wybrać, moja droga?
Błagam cię.
Matka się. Długo jeszcze?
No muszę zdecydować coś przecież w końcu.
No szybko. Tylko nie dawaj budynków ani nic takiego.
No przecież głupia nie jestem, budynku się nie da. To ty będziesz miała tego z tymi rękami tak na dół. Tego kostka. Ten taki tam, no, z tymi rękami na dół.
Który?
Ten.
Ten? Jezus Maria! Czekaj! <laughs> Czekaj. O ty!
Tak ja miałam sobie oczy zakręcić, no wiesz co? Nie da się oczu zakręcić. Przepraszam za moją fryzurę, ale masakrycznie dzisiaj wyglądam.
Tego cwaniaka.
Cwaniak. Pokaż mi tego cwaniaka.
Ja wiem.
Może...
Serio?
No Jezu, ja nie umiem min udawać! O, dobra, ty będziesz tym językiem.
O Jezu! Jak on tu?
Ten język.
Ten. Tak?
No, tak. Czy te oczy ma tak, wiesz. Zofia musi mieć jakoś majonez przenieść.
To ty tego! O Jezusie, chwila.
Którego? Aniołka mi się łączyła.
O ten. Czekaj chwilę.
O Jezu! Jak on ma te oczy, no.
Musisz się najbardziej go otworzyć.
Nie umiem, no Jezu, ja się tu zbłaźnię. Tylko się błaźnię. <clears throat> No słuchajcie, nie wyszło mi. Nie wiem, czy mi idzie.
To jeszcze raz spróbuj.
Ja ci się odegram, już sobie wybrałam minkę. Może być?
No.
To ty będziesz ten z ustami takimi ota, ota.
No ej no!
Ona jest ota taka, wiecie, o, ota. Ta. <clears throat>
O, ty, ja ci nie daruję.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie water tag, bo jak będzie pod tym filmikiem minimum ile łapek?
100.
<laughs> 100 łapek?
Ja już mam po 50 pod moim następnym razem.
No, 100 łapek to będzie water tag z...
To nagramy water tag.
No właśnie. Nie wiadomo z kim, może kogoś zaprosimy.
No właśnie.
Ale to tak,
Na marginesie.
no.
Tego Krejzola.
No znowuś mi jakiegoś Crazyola wybrała. Wiesz, że ja takich min nie umiem. Tego! Tak! <clears throat>
Tu się patrzy.
A to on ma w tą stronę usteczek. On jest śpiący.
No coś takiego.
Mogę w nocy przyjść. Jest była śpiąca.
No może być.
Dobra, teraz ja.
Teraz ja jestem śpiąca przez siebie.
O, ty sobie ziewasz. O kurde, nie gap się. No to, moja droga, ja ci dam tego.
Ej, ale jak ja mam go pokazać?
O, ten, słuchajcie, z tymi ustami fajnymi.
I czekaj.
No dobra, może kończymy ten filmik.
Nie.
Weź mnie już nie męcz. Błagam, chcę, żebyśmy już...
Diabła.
Jabła?
Musisz jakoś rogi zrobić.
Jak on tam? No jestem przecież, no.
Liczcie punkty i napiszcie na dole.
No. No to ty... O ten.
Jezu, jak ja mam go pokazać?
Czekaj, gdzie on jest? To nie ten. <laughs> Ten. No, dawaj. Wiesz, oko musisz mieć tak na prosto.
Może być.
Teraz będziemy akcję z... Przynieść tu majonez z nożem. <laughs> Ja sobie widok ogląda telewizor.
Ty masz
Kończy się to nam fajne.
zielone serducho.
Zielone?
Tak.
Przecież nie jest możliwe.
Jest możliwe.
Muszę ich wyciąć, pokolorować. Zielone tu sobie wstawimy. A czekaj, masz zieloną bluzkę.
Ej, no! To jest niesprawiedliwe!
I już zielone serduszko, tylko oni tego nie widzą. Pokaż się tu. Kurde. Wiesz, to włosy. O kurde.
No weź mi ich nie plącz!
Ale muszę odsłonić, widzicie zielone serduszeczko na Ksenii bluzeczce.
No to nie plącz mi przynajmniej.
Dobra, spoczko.
Ja rozczesałam.
No to ty tą babunię starą.
Co? Jaką babunię?
O tam.
Chyba sobie teraz jaja robisz.
O tam.
Jaja se robisz teraz, no!
No zrób taką minę jak ona.
Czekaj chwilę.
Te włosy babuni. <laughs> To ty masz żarty.
Dobra, no.
I już dla ciebie ostatnie emoji.
Potem robimy challenge. Tylko proszę, to ja to zrobimy z cytryną.
Ale nie będę miała znowu takie szkliwo.
Ja też będę miała szkliwo, potem... Kurde, coś im... No ona szuka, szuka i kurde, nie znajduje nic. A potem jeszcze będzie taki fajny jabłkowaty challenge, tylko...
Tą małpkę!
A którą babkę?
Małpkę mówię! O tą.
To? Co ona tu robi? To ta z tymi rękami, tak?
Tak. Na uszach ma to. <laughs> Dobra, jeśli film wam się spodobał, to błagam cię, nie strasz mnie. To kciuki w górę. I pamiętajcie, 100 łapek, wtedy będzie water, tak?
Subskrybujcie. Ale nie wiem, czy z nami, czy z kimś tam. Mogłybyśmy...
No na pewno z nami, na pewno!
No z nami to tak, ale może będą dwa watertagi.
No, jeden na pewno.
Potem będziemy chore.
Czemu chore?
A, bo... A nie wiem w sumie. Bo jak będzie mokrowe.
Nie słuchajcie jej, dzisiaj coś odpieprzy.
No, dobra.
No, to kciuki w górę. Pamiętajcie, 100 łapek i pa!
I...